Cześć, witam Cię w kolejnym już odcinku serii Zanim Kupisz Produkt, w serii, w której wykonujemy sobie research na temat ciekawych produktów, a następnie omawiamy je sobie pod kątem danych technicznych i wielu innych ciekawych kwestii. A tematem dzisiejszego odcinka będą słuchawki z mikrofonem SteelSeries Arctis trzy. Zanim jednak przejdziemy do szczegółów na temat tego produktu, to pamiętaj o tym, aby zostawić polubienie pod tym filmem, jak i zasubskrybować mój kanał, aby być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami, które dość regularnie publikuję na tym kanale. Zaznaczam również, że link do omawianego produktu znajdziesz w opisie mojego filmu, to tak, gdybyś chciał poznać jeszcze więcej szczegółów na jego temat. No dobra, teraz kiedy wstęp mamy już za sobą, no to skoncentrujmy się już nieco właśnie na tych słuchawkach. No i standardowo rozpocznijmy sobie od spraw cenowych. Jeżeli chodzi o słuchawki SteelSeries Arctis trzy, no to zakupimy je przez internet w cenie około trzystu do trzystu sześćdziesięciu złotych, mniej więcej gdzieś tam w tych okolicach, w tym przedziale cenowym powinniście znaleźć i móc zakupić te słuchawki w internecie. Oczywiście tutaj macie dość spory wybór, jeżeli chodzi właśnie o możliwości zakupu tego produktu. Te słuchawki komputerowe dostępne są w naprawdę wielu sklepach. No i tutaj od razu zaznaczę, że można zakupić te słuchawki w różnych wariantach kolorystycznych. Do wyboru są między innymi słuchawki w kolorze czarnym czy też białym, a zatem jest pewien wybór, jeżeli chodzi właśnie o kolorystykę. Jeżeli Ci zależy właśnie między innymi na tym aspekcie, no to jak najbardziej tutaj masz pewną gamę wariantów kolorystycznych. Jeżeli chodzi natomiast o kwestie związane stricte z technicznymi sprawami, no to przede wszystkim warto rozpocząć omawianie od poduszek zastosowanych właśnie w tych słuchawkach. Z tego względu, że są to specjalne poduszki AirWeave, które przynajmniej w zamyśle mają za zadanie zapewnić odpowiednie oddychanie i wygodę, ale nie tylko, bo mają też w zamyśle udostępnić taką pewną izolację, jeżeli chodzi właśnie o sprawy związane z różnego rodzaju szumami, a zatem dość ciekawie się to zapowiada, spore zastosowanie, jeżeli chodzi o kwestie związane właśnie z poduszkami i materiałem stosowanym właśnie w tych słuchawkach. Oczywiście oprócz tego słuchawki te mają też za zadanie sprawdzić się w różnego rodzaju grach, muzyce, filmach, czy po prostu podczas zwykłego korzystania na przykład z komunikatorów głosowych. Jeżeli zatem poszukujecie słuchawek, które znajdą swoje zastosowanie na przykład właśnie w grach, gdzie takie efekty dźwiękowe są dość powszechne i gdzie zależy nam właśnie na dosłyszeniu odpowiednio szybko i e, skutecznie różnego rodzaju właśnie dźwięków, no to być może w takim przypadku właśnie słuchawki SteelSeries Arctis trzy będą tutaj bardzo ciekawą propozycją, którą na pewno warto się zainteresować. To, co jeszcze wspomnę, jeżeli chodzi właśnie o ten sprzęt, no to takie kilka kwestii technicznych. Jeżeli chodzi o typ złącza, no to w tych słuchawkach znajdziecie złącze jack trzy i pół milimetra.
Jeżeli chodzi natomiast o pasmo przenoszenia, no to będzie to pasmo od dwudziestu do dwudziestu dwóch tysięcy herców. Pamiętajcie też, że stricte są to słuchawki przewodowe, zatem trzeba liczyć się z tym, że po prostu podczas korzystania z tych słuchawek będziemy gdzieś tam mieli w okolicach jakiś tam przewód. Dodatkowo, jeżeli chodzi właśnie o te słuchawki, warto również powiedzieć kilka słów na temat mikrofonu. Do tych słuchawek wykorzystany został specjalny mikrofon o nazwie Clearcast. Jest to generalnie mikrofon dwukierunkowy, którego czułość wynosi minus czterdzieści osiem decybeli, a zatem wszystko to wydaje się prezentować dość ciekawie, jeżeli chodzi właśnie o ten mikrofon. Zapewne zastanawiasz się zatem, czy warto zdecydować się na zakup tych właśnie słuchawek nausznych. Na to pytanie będziesz musiał sobie jednak niestety odpowiedzieć sam w oparciu najlepiej o swój własny research, bo też nie znam też stricte twoich oczekiwań, jeżeli chodzi właśnie o słuchawki. Moim zdaniem mimo wszystko te słuchawki nauszne mogą okazać się niezłym hitem, ze względu między innymi na udogodnienia, o których wspomniałem już wcześniej i które zostały zastosowane w słuchawkach SteelSeries Arctis trzy. A zatem tak to wszystko mniej więcej się zapowiada, jeżeli chodzi właśnie o te słuchawki. Dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca. No i oczywiście zachęcam Cię do obejrzenia moich innych odcinków, które również znajdziesz na tym kanale. A tymczasem to by było na tyle. Trzymaj się i na razie.